Mówi się, że siostry to twoje pierwsze prawdziwe przyjaciółki. Jeśli chodzi o moją siostrę Skipper, to zupełnie się z tym zgadzam.
Załatwię to w stylu Skipper. Dom marzeń! Włącz muzyczkę!
Skipper żyje tak, jak w jej duszy zagra i w pełnej zgodzie ze sobą.
Muszę przyjrzeć im się z bliska. O!
Nawet jeśli ma przez to kłopoty. Myślałam, że jest jakiś problem z moim tortem.
Z tortem? Problem? <laughs>
Na co dzień biegle włada sarkazmem.
Postaram się nie załamać od presji. O.
Widzicie? Można się dobrze bawić bez urządzeń domowych i elektronicznych sprzętów.
O! O! Poważnie.
Ta technologiczna czarodziejka jest niesamowita.
I już. Tak!
Cieszę się, że jest moją siostrą.
Dzięki, siostro. Takie słowa z twoich ust wiele znaczą.
Poznajcie Skipper i resztę rodziny i przyjaciół Barbie w serialu Barbie Dreamhouse Adventures.
Nie mam wątpliwości.